Czemu przyklinasz w kuchni? Och, up.
Pomidor, nie cebula! <laughs>
<laughs>
No ty...
Bierzcie te jebane pomidory szybko!
Weź, no to weź tego geja, bo on mnie wyrzuca, ja tu tnę, a ten mnie wypieprza.
No tnijcie te pomidory, kurwa, i cebulę szybko! Szybko cebulę, już nie pomidory, bo nie mamy czasu!
Kurwa.
Cebularz! No cwelu!
No będę
<laughs>
Cebularz, cebularz!
Gotuj, gotuj.
Bierzcie tą cebulę, bo zobaczcie, ile mamy cebuli do robienia.
Coś dobra.
No nie daszuj, gdzie ja jestem?
<laughs>
Wszystko wasza wina.
Kurwa, można tą zupę se stal... No kuźwa, kto mnie blokuje, no kurde.
No, daj mi zupę zanieść.
Łe z mięsa, chyba zjedz. Wy grubasy jeba. Uj się! Patelnię niosę!
<laughs>
Kompetytywny poziom.
Kurwa, będę siadł, przestań.
Control. Wow. <laughs> No to daj.
Deja, to dobra, no nie, no weź już przestań, for fuck's sake.
Jestem ja nawet.
Przecież to się rusza dobrze wtedy, kiedy klawiaturę kontroluję.
<laughs> Nieprawda.
<chuckles>
O Jezu.
Muszę coś przetestować. Okej. Nie da się zdaszować. <chuckles> Nie da się zdaszować.
Da się.
Dobra. Dziękuję. Czemu tu jesteś?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Surowe mięso się wpieprzyłem pod koła. No kurna.
Mięso. Sałata.
Masz gaśnicę.
I punkty.
Ale fuck.
<laughs>
O, o.
Ben, pomidory zrzuciłeś!
Nie, Ben!
<chuckles>
Trzymamy mięso dla ciebie, Ben.
<laughs> I'm going to beat my meat.
<laughs>
Taki.
Ta gra jest tak dobra.
A jak?
Dobra, mięso!
<laughs>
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 Jeszcze z tym synkiem, tylko jak spadamy naraz, nie? No, nie żyjesz.
No,
Sałata!
Nie. No ty kurde. Ej, co jakby tak zrobić? <gasps> <laughs>
Ej, da się tak. <chuckles> Masz tam kotletów, kurwa, panie. Chyba trochę sałaty potrzebujesz.
No wszystko poza tym, nie? <laughs> Nie, Ben, sałata spadnie.
o. Chrzanić wasze kotlety.
<laughs>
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 Skurwysyn.
O Jezu.
Nie, rasizm.
Conveyor belty. Dobra, lecę. O Jezu, Ben będzie musiał wszystko ciąć.
<laughs> Same pomidory wpierdalam.
Chłopaki, jedną sałatę dajcie i mięcho.
<laughs> Do kosza wrzuciłem.
Same pomidory i mięso, same pomidory i mięso. Ej, same pomidory i mięso miało być.
Some burgers, please. Some burger.
Nie.
<laughs> Jedno.
Dwa burgery.
<laughs>
<laughs> Wrzucę mu, żeby się nie wyrabiał.
No lecą już te burgery. <laughs> Czekaj, bo to miało być bez sałaty.
<laughs>
<chuckles> Dobra, trochę sałaty mu się przyda.
O, ja mięcho.
ZW, chłopaki.
Odsyłam.
Everything is gonna be fine. Jeszcze on talerze będzie musiał tam rzucać.
Aha.
<laughs> No miejsca nie ma.
Ej, bo trochę mało rzeczy tutaj leci.
Fuck you.
<laughs> Nie.
No pa, ja tu daję na bułkę i mu to wysyłam.
To jest jak ten tryb na tym, no. Nie, nie z patelnią!
Czemu mówisz patelnię?
O, jego to wybuchnie.
Nie można tak, aha, bo to musi, bo z bułką.
Bułkę daj, bułkę!
No bo bułki w ogóle nie dajemy. Bo nam się czas kończy, my nawet stu nie mamy.
Dobra, to pierdolisz.
Może jakiś talerz, chłopaki?
Nie, chyba nie.
<laughs> Nie, no kurwa.
No ja mam bułkę!
Z patelnią nie idzie. Tylko patelnia. No i chuj.
Dobra, pochów.
138 gorzej.
To jeszcze raz.
<laughs> Jeszcze raz, bo dwie gwiazdki. Ile tam było? 200 chyba. O Jezu. Jestem samemu, teraz ja. Damn. Co tam? Mięso pierw.
Mięcho.
Ale bo to do kosza będzie szło. <laughs> Damn.
Nie mogę wziąć.
Talerz poszedł do kosza.
O, o.
I mamy mini talerze in game, nie?
A, wrócił. Wrócił, wrócił.
Ale
No, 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 no.
Dobra, leci do kosza, buła!
w złą stronę podałeś.
No to masz bułę.
To był jeszcze z tej, no tak.
Tutaj nam Saver podaje.
A, okej.
Jak się gubię.
O, zaraz będziemy musieli jeszcze zmywać. Nie.
Jeszcze ja zmywać?
No my nie mamy.
Daj burgera ze wszystkim.
No kurde!
O ja, talerz.
Wiertną sałatę szybko. Saver talerz leci.
Burger!
Nie play.
Talerz, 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 talerz.
No nie mogę podnieść! No co je? No nie! Nie!
No masz go!
<laughs> Będę go
Masz
Czemu mi
zjadł.
sałaty.
sałatę dajecie?
No czemu nie?
No nie, no co się dzieje?
<laughs>
Kurwa! Śmiecie. Fajna muzyka w sumie. Taka klimatyczna.
Dawaj.
Ty gnoju.
Dawaj mi te fryty.
Wjebaliście mnie.
Dawaj mi te fryty!
<laughs>
Kurwo! Dawaj mi te fryty.
Ziemnioki, ziemnioki, ziemnioki.
Bend, smaż te ryby.
<laughs> No kurwa.
Bend, smaż tą rybę.
Nie! Nie!
Zuzu dupę.
Bend, usmaż mi tą rybę.
O kurwa.
<laughs> Zrzuciłem go. <laughs>
Smażcie mi tą rybę.
Kolejny ziemniaczek.
Oddaj mi moją rybę.
Nie, straciliśmy
<laughs> Nie, ryba!
rybę.
Daj mi usmażyć talerz.
No kurde. Zjarało się.
Weź gaśnicę.
Nie.
Bierz tą gaśnicę. On pali się kuchnia.
Bierz te fryty.
Dawać mi moje fryty.
<coughs>
Prędzej smażcie te fryty.
Wysyłamy poza mapę. Ej, bo 300 potrzebujemy, nawet nie jesteśmy... Jeszcze nie jesteśmy w połowie.
Dawać mi moje fryty. Dawać mi rybę. Potrzebujemy ryby.
No
<laughs>
Jeb tą gaśnicą. Potrzebujemy więcej ryby.
<laughs> kurwa, przestań z tymi rybami.
Dawać mi moje ryby.
Trzeba im więcej talerzy.
Ja potrzebuję ryby. Dawaj tą talerz rybę. Będę, dawaj mi kolejny talerz.
Ajaj.
Bo ja potrzebuję go na rybę. Szybciej z tą rybą, szybciej! Szybciej! Szybciej!
Nie.
Grzyby.
Ej, ktoś nie dał tego pomidora, tego pomidorówki ktoś nie dał.
No ja nie dałem, bo nie miałem jak. Teraz dopiero mogę.
Ten, bo cebul, ten, bo grzybowa się ten talerz, bench, bierz ten.
Ben, bo grzybowej potrzebujemy.
Nam musisz dać, nam.
Potrzebujemy pomidorów.
A, faktycznie.
Nie.
<laughs>
Ben, smaż te pomidory. Znaczy piecz te pomidory. Znaczy krój te pomidory.
Ja chciałem.
Potrzebujemy pomidorów.
Daj mu do zupci.
Ben, podaj mi cebularz.
Ciekawe, czy my to zrobimy na 3 gwiazdki, bo tak?
Chyba nie.
Chyba że 200 to już tak. Nie zdążymy już.
O, może? Okej.
Nawet dwóch!
Jedna?
Nawet dwóch!
<laughs>
O, super.
Podejdź tam, o, dobra.
<laughs>
Let's go.
Świetnie.
Nie macie żadnych fish.
A nie.
Ja pieprz. No nie. Ja pierdolę. Co, restart?
O siema.
<laughs> Dobry, you're finally awake. Możesz zestartować.
Ja jebie.
A ile potrzebujemy?
Resetuję. <clears throat> Nie wiem, co można zobaczyć. 320 to na pewno restart.
Ja.
<clears throat> Weź ryby kolejnej. O Jezu, o nie, o nie, o nie.
Siema.
Dobra.
Pomidora?
Nie, nie wrzucaj mi tu.
Nie mam talerzy!
Chcesz rybę? Chcesz pomidora?
Nie, ryby nie, nie. Co ty robisz?
Pomidora?
Zepsułeś wszystko.
Ale. Siema, chcesz pomidora? Masz grzyba.
Zjarałem się zupa.
<laughs> Masz
Zepsułeś mi
Ja mam
pomidora.
wszystko, celu.
ja... A nie, dobra, macie gaśnicę. Myślę, że tylko ja mam gaśnicę.
Nie, ja bym reset.
Siema. Mam dla ciebie danie. <laughs> Chcesz rybę?
I przyszedł i mi zaczął rzucać cwel.
<laughs> Jeszcze kujkę zajebałem wszystko.
Ja sobie przerzuciłem materiały po jednego, trzy po każdym, żeby mieć na jedną zupę, nie?
Ja nie wierzę.
Przyszedł i mi popieprzył wszystko, mi rzucać tymi pomidorami.
<laughs>
No co, czego się do mnie spodziewasz? Ja chciałem ci tylko pomóc. Masz trochę ryby.
Nie, zwolnij z tym.
A ja ci dałem na dwie zupy, bo już potrzebował 3 zupy.
No nie. Wypindalaj mi stąd.
Ej, chcesz cebularza!
Siema, masz rybę.
I tak mi dałeś te pomidory, że nie mam na cebularza.
Gdzie jest moje żarcie? Ej, no dałem ci żarcie i se znikło, no co? No what the fuck, jeszcze mi talerz znikł. No super. Nie, bierz ten talerz, nie!
Siema, masz cebularza. Masz ty ziemniaka.
Jestem z wami. Jestem z wami.
Masz cebularze.
A dasz mi może grzyby?
Masz ziemniaki.
Masz <laughs>
Masz ziemniaki. O nara.
Może talerz.
Dajcie mi tylko dwa grzyby.
Weź mi pomóż, człowieku, to kroić.
Masz.
Nie dawaj mi tego, tylko pomóż mi to kroić. Nie, nie dawaj tego będę.
<laughs>
Ja pierdolę. Jeszcze wypierdolę. No co to jest? Kto cię tu zatrudnił? Ubędę się zaraz wszystko swalić.
Nie, bo jak mi jakiś cwelek nie rzuca za chwilę pomidorów, to jest dobrze.
No to ty nie powiesz mi, wszystkie ryby wypieprzył za no.
Potrzebuję jeszcze grzybów.
Nie, ty nie podajesz już, nie, ty cwelku. Jeszcze straciłem pomidorową zupę, cały progres.
Ja pierdolę, co to jest? <laughs> To mamy 320 zrobić, my sobie tak nie radzimy tak hardo.
Masz Saver talerz.
Ryby, ziemniaki, wszystko. Talerze.
Ej, mamy mało czasu.
Co kurwa nie...
Masz grzyba.
Nie, odjechało mi jeszcze.
Masz będę talerz.
Nie.
Popełnił samobója, widziałem.
O Jezu, o Jezu, nie, ja już to widzę.
O nie.
Luxorku, kliknij. O mój Boże, co to jest? Jezu, jeszcze jest fizyksy. <clears throat>
Polska.
Czemu ktoś tu zaniósł pusty talerz?
Ej, oddaj mi mój talerz. Ej, ziemniaka mi tutaj dajcie.
Kurwa. Nie.
Piecze się.
<clears throat>
No.
Nie potrzebuję ziemniaka.
Kur...
Nie, bo mi talerz pod stół wpadł i go nie mogę wyciągnąć.
Ja pierdykam.
Ja mam talerz pod stołem, którego nie mogę wyciągnąć. Bierz to, kurwa. Cię zaraz zesram, no. Masz, kurwa. No co u mnie smażysz? To jest moja smażnica.
No tam to jest zajęte, ten wyrzucę.
To jest moje do smażenia.
Daj mi.
Nie. Nie, nie smażymy tego tutaj. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, round, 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 round.
Gdzie są kurwa talerze wszystkie?
No nie ma, kurwo, no.
Kto tam wyjebał rybę, kurwa?
Bend.
No ja!
Jak my to ukleimy na chociaż dwie gwiazdki, to ja będę w szoku.
<chuckles>
Ja pierdolę, co jest?
Też myślę, że...
No kurwa.
<laughs> Tylko się pali. <laughs> Bo kuchnia nam się pali.
Chuj, niech się spali. Może w końcu nie będzie Ice Physicsów zasranych.
Wow.
4 zabrakło.
Cześć.
Dlaczego musi być kurwa świat z Ice Physicsami? No kurwa jebana ma. No kurwa bret.
<laughs>
Chuju ten. No nie, no jeszcze mnie zrzucił.
To zrzucił, biegłeś, kurde, pod pas.
To nie ja.
Kocham grać się kurwa gra na padzie od Switcha, ja pierd.
Właśnie swój kurwa zasypiały talerz, gnoju.
A to jest w połowie twój też.
Nie.
To połowę my.
Nie.
Ja. No co ty robisz? Luxorku, what the fuck?
Próbuję wam pomóc.
To nie graj pokera z Eskimosami.
3 jest 320. Nie wierzę!
O ty.
Wreszcie, mój Boże, ten pierdolony poziom. 300 tysięcy razy ten sam.